Cześć wszystkim, tu Paulina z Miasta Książek i witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. A dzisiaj będzie połączenie recenzji książki z serialem, a mam na myśli serial Riverdale i dwie książki, które wyszły do tej powieści, czyli Riverdale Informator Licealisty oraz nowa trylogia od wydawnictwa też Freya Young, Riverdale Dzień Wcześniej. I właśnie o tych książkach i o serialu będę chciała Wam opowiedzieć, ponieważ mam co nieco na ten temat do powiedzenia. Zaczynając chronologicznie całą historię o Riverdale, powinnam najpierw zacząć od książki Riverdale Dzień Wcześniej od Malko Ostow, chyba tak się ta autorka nazywa, ponieważ to jest pierwsza część trylogii i ona opowiada o tym, co się działo właśnie przed pierwszym sezonem Riverdale, czyli dlaczego na początku serialu już Jughead był pokłócony z Archiem, dlaczego Betty się kochała w Archiem, jak Weronice się żyło, zanim przyjechała do Riverdale i dlaczego w ogóle musiała tam przyjechać. I takie drobne drobnostki o Diltonie trochę też jest informacji. No to właśnie to jest ta książka. I co do tej książki mam dość mieszane uczucia, ponieważ tutaj mamy perspektywy czterech głównych bohaterów, czyli Jugheada, Betty, Weroniki i Archiego. I według nich poznajemy to miasteczko Riverdale, jak oni sobie żyją i jak tam się wychowują i tak dalej, i tak dalej. Jughead to przede wszystkim jego perspektywa jest opisana, jak on pracuje w tym kinie Twilight i dlaczego jego przyjaźń z Archiem zaczyna stawać się pod znakiem zapytania, w ogóle zanika ta przyjaźń. I jego perspektywa naprawdę mi się bardzo podobała. Była taka szczera i prawdziwa, nie było w niej jakiegoś cynizmu i tak dalej. Betty zaś była na wakacjach właśnie w Los Angeles na stażu dziennikarskim, ponieważ ona, jak wiecie, pisze, więc była i tam też przeżywa swoje przygody, tam ma praktycznie chłopaka, z którym się spotyka, ale nie są oficjalnie w związku, więc takie wow, ona była zakochana w Archiem, a na stażu szuka sobie innego chłopaka, więc okej. Archie zaś to jest, już zaczynają się schody, ponieważ Archiego perspektywa to jest jego początek znajomości z nauczycielką muzyki i jego mnie bardzo irytowała perspektywa. Okej, tam niektóre wątki spoko były dość ciekawe, na przykład jego znajomość z dziewczynami z Pussycats, okej, fajne. A na końcu stawiałam właśnie perspektywę Weroniki, ponieważ jej perspektywa była najgorsza. No, ja nie mogłam zdzierżyć jej i przez jej perspektywę tak długo mi się tę książkę czytało, ponieważ ja musiałam ciągle przerywać, mówię, no nie no, tak cynicznej kobiety to ja w życiu, ale to w życiu nie czytałam. Nie czytałam o takiej kobiecie ogólnie. E, po prostu słów mi brakuje, ponieważ ona jest tak zadufana w sobie, tak rozpieszczona, że o Boże, ja mam pieniądze, to sobie kupię, wszyscy za mną latają, bo jestem przecież najpiękniejsza i pochodzę z bogatej rodziny Lodge'ów, chociaż to ona nie doszła do tych pieniędzy, tylko jej tatuś. No ale oczywiście, ona ma wszędzie pierwszeństwo, ona wszystko może, jej nie można złego słowa powiedzieć. A jak jej się powie, to od razu wezmę swojego tatusia i prawników. No, wiadomo, jak jej to wyszło, skoro wylądowała w Riverdale. Więc o tej książce co jeszcze mogę powiedzieć? Ogólnie czyta się ją szybko, na początku trochę ciężko się wgryźć, ale jest spoko. Nie mogę powiedzieć, że gdyby nie perspektywa Weroniki, naprawdę bym tą książkę polubiła. Mamy też tutaj pokazane, jak Jason z Polly planowali tę ucieczkę, co Cheryl o tym wiedziała, O przyjaciołach Weroniki z Nowego Jorku, jak kombinowali, żeby właśnie pokazać, jaka jej rodzina jest taka niefajna. Yy, mamy też perspektywę Diltona, znaczy perspektywę, może taki wątek Diltona po prostu. Yy, to jest jeden z tych skautów, który no trochę miesza, trochę pokazuje go z innej strony, pokazuje, jak on musiał żyć i tak dalej. Całkiem okej, to był wątek. No i szczerze zastanawiam się, czemu to jest trylogia, skoro y, tutaj kończy się książka tym, czym zaczyna się serial, czyli momentem, kiedy pada wystrzał w lesie. I zastanawiam się, co autorka chce dalej w tym zawrzeć. Wiem, że niedługo chyba w czerwcu wychodzi kolejny tom, więc jestem ciekawa i chętnie go przeczytam, zobaczę, jak to będzie się miało dalej. Bo jeżeli to będzie taka historia pomiędzy jednym a drugim sezonem, to całkiem spoko będzie. No i teraz chronologicznie powinnam powiedzieć o serialu. <sighs> Ale o tym serialu to mam naprawdę dużo do powiedzenia, więc najpierw przebrnę szybko przez tą książkę Przewodnik Licealisty. Ja Wam o tym wspominałam w jakimś podsumowaniu miesiąca, listopad, grudzień chyba, coś takiego. Wiem na pewno, że w listopadzie to czytałam. I szczerze mówiąc, ta książka to przede wszystkim takie zwykłe informacje o każdym uczniu, o szkole, o byłych absolwentach, y, historii szkoły, jakichś tam gazetkach szkolnych, więc no tutaj o, plan wiadomości, administracja, kodeks postępowania, poznaj kadrę, czyli wszystkich nauczycieli, akta osobowe, wymogi edukacyjne, bezpieczeństwo, stroje uczniowskie, szafki i tak dalej i tak dalej. Czyli takie rzeczy, które ogólnie wszystkie szkoły amerykańskie mają. Yy, tutaj niczego nowego się nie dowiecie, nie wiem, na przykład przy informacjach o danym yy, uczniu to jest tak, imię i nazwisko, ulubiony przedmiot, zainteresowania, kto jest jego idolką i ulubiony cytat. Więc takie... To jest taka książeczka, dodatek dla wielkich fanów, jednak jeżeli y, oglądacie na bieżąco serial, jeżeli naprawdę się wczytujecie, powiedzmy, i na bieżąco tak analizujecie wszystkie informacje, to z tego nic nowego nie wyniesiecie, to po prostu będzie Wam ładnie zapełniło półkę, dość fajnie wydane, mało stron, takie bez rewelacji. Jednak ogólnie, no mówię, ja nie narzekam, że to przeczytałam, znaczy przeczytałam to też takie wyolbrzymienie w sumie, hiperbola taka, ponieważ no, zobaczcie, ile to jest tekstu. To jest tylko tu i tu tekst, a tu jest jakieś... Jak spędziłem letnie... Jak spędziłam letnie wakacje, Polly Cooper. Więc... Takie... No mówię... Ani ach, ani e, takie mech. <laughs> Po prostu. Ani żadnych zachwytów, ani żadnych takich upadków, takie po prostu średniaczek. I teraz przechodząc do serialu, będę starała się nic nie zdradzać tym, którzy może serialu nie oglądali albo nie są na przykład na bieżąco, tak jak ja skończyłam wczoraj. Wczoraj, tak, piętnastego.
Nie, szesnastego, co ja gadam, nieważne. To skończyłam właśnie oglądać i wow! Po prostu serial właśnie opowiada y, przede wszystkim pierwszy sezon, zaczyna się od tego momentu, kiedy, jak ja powiedziałam w książce tej pierwszej, że pada wystrzał i umiera jeden z najbardziej znanych dzieciaków w całej szkole, w całym mieście, jednej z najważniejszych rodzin. No i zaczyna się poszukiwanie. Bohaterowie nagle postanawiają właśnie odszukać sprawcę, ponieważ nie wierzą w to osobę, która jest oskarżana za winną. Postanawiają właśnie znaleźć sprawcę prawdziwego. Więc również do miasta przeprowadza się Weronika Lodge, która dość miesza w całej sytuacji i jej tatusiek Hiram Lodge i Hermiona to w ogóle chcą opanować miasto, więc będzie zamieszanie, wojny i tak dalej. Um, I co jeszcze mogę powiedzieć? No i oczywiście każdy kolejny sezon to nowe zbrodnie, nowe tajemnice, nowe zagadki do rozwiązania. I nie wiem, czy wam powinnam zdradzać, no ale w drugim sezonie jest pewien zabójca, a w trzecim pewna gra niebezpieczna. Więc tak to ogólnie się przedstawia. Ym, ogólnie jest coś takiego, że y, poplątane są bardzo sytuacje i one są bardzo ze sobą powiązane, ponieważ jedna osoba ginie, to y, zaczynają się inne sploty wydarzeń, które tą akcję napędzają, napędzają. Tylko że ja mam taki problem, że pierwszy sezon był ok, bez szału, ale dało się go obejrzeć, był całkiem przyjemny, dość szybko go obejrzałam i takie okej, okej, toleruję cię. To nie był taki wielki szał, jak y, wychodził ten serial, właśnie Riverdale wychodziło i Stranger Things. I ja żadnego tego serialu nie chciałam oglądać, bo ja mam w tym czasie w oglądaniu Teen Wolfa i mówię, nie, to mnie nie ciągnie, wszyscy tak wychwalali, że Boże, Paulina, przeczytaj, przeczytaj. Boże, Paulina, obejrzyj ten serial, to jest takie super i wspaniałe i tak dalej. Ja mówię, nie, nie lubię seriali, nie wciągniecie mnie. Ale pewnego razu tak się nudziłam, że mówię, dobra, obejrzę. I mówię, pierwszy odcinek był w miarę okej, pierwszy sezon był w miarę okej. W ogóle myślałam, że na pierwszym sezonie to się skończy. I mówię, spoko, jedno sezonowo ten serial, no to jest takie w miarę spoko, szybko się je obejrzy i zapomni. Potem patrzę, wchodzi drugi sezon. Mówię, no dobra, zobaczymy, co w trawie piszczy. Już drugi sezon był dość naciągany, to nie powiem, bo był naciągany i po prostu no niekoniecznie on mi się podobał. No ale potem patrzę, wychodzi trzeci sezon. I ma być podobno epicki. Mówię, no dobra. Obejrzałam dwadzieścia dwa odcinki miały ten sezon. To po odcinku dwunastym, trzynastym ja przez miesiąc nie oglądałam Riverdale w ogóle. Bo powiedziałam, że to jest tak badziewne, tak idiotyczne, że po prostu głowa mała. Zachowanie bohaterów było bez sensu, połączenie tylu wątków, tylu wą- tyle wątków oni poruszyli, że wie, jak oni chcą się zmieścić i rozwiązać wszystkie te zagadki w tylu odcinkach tylko. Ponieważ no akurat w trzecim sezonie to jest miszmasz wszystkiego. I są zabójcy, i jakieś gry, i narkotyki, i sekty, i Bóg wie jeszcze co.
Ale dobra, zaczęłam, to skończę, bo nie lubię mieć niedokończone. Nawet te Insta, Insta Stable, czy jakoś tak się nazywa ten serial, też był okropny, ale wolałam go skończyć niż mnie z bańki. No i obejrzałam do końca. I już takie trzy ostatnie odcinki to było takie: coś tu się dzieje, coś tu naprawdę się wydarzyło fajnego. I ostatni odcinek, jak ja oglądałam, to ja ryczałam. Ym, może to też trochę przez hormony i tak dalej, ale naprawdę miałam non-stop stracha w oczach, yy, przerażenie i mówię, jak to się skończy, co tu będzie? I w ogóle kompletnie zakończenie, wyjaśnienie tego wszystkiego to było takie puh. I szczerze mówiąc, cieszę się, że oni otworzyli sobie furtkę do czwartego sezonu, ponieważ no, kurde, to się nie wyjaśniło! Ja nie wiem, czy po prostu im zabrakło pomysłu, jak to wyjaśnić i powiemy takie, będzie czwarty sezon, to coś tam pokombinujemy, coś tam fajnie i tak dalej. Czy oni po prostu mieli tak zaplanowane od początku? Jeżeli mieli to zaplanowane od początku, to chapeau bas i ogólnie um, no jestem pod wrażeniem, po prostu aż mi brakuje słów. A jeżeli oni to wykombinowali na ostatnią chwilę, to mają niezłą improwizację. Serio. <laughs> Po prostu, no... Oh. No ale dobra, mówię cały czas o fabule, nie mówię, co mi się podoba, co nie. Co do bohaterów, to mało postaci lubiłam. I szczerze mówiąc, z odcinka na odcinek kogoś innego lubiłam, kogoś nienawidziłam, potem zaraz narzekałam na tę osobę, a to zaraz wychwalałam i tak dalej. I chyba jedyną niezmienną postacią, która tak cały czas trzymała ten fason, to była Cheryl i Tony. To były jedyne postacie, przez które wszystkie te sezony i tak dalej, jak one się pojawiały, to takie miałam jednoznaczne y, sytuację uczuciową do nich. Bo Weroniki od początku nie lubiłam, nie podobał mi się ship Archie Weronika, y, w ogóle nie shipowałam tego. Y, co do reszty par to takie, eee, dobra, nie będą. Y, najlepsze było w trzecim sezonie y, walka Hirama Lodge'a. Nie powiem z kim, ale ogólnie jego walka to był sztos i ta sytuacja to tam, o Boże, Boże, dobra, bo mi się przypomina i zaraz wam będę spoilerować wszystko. Nie, ale ogólnie tak. E, nie lubiłam Weroniki. Archie mnie denerwował przede wszystkim w pierwszym sezonie i trochę... To jest w którym to było sezonie? W drugim albo w trzecim? E, w drugim to chyba było. Nie. Nie, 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 w trzecim, dobra. Ja już pomyliłam wątki. Ja już się gubię w tych wątkach, po prostu tam się działo. Więc w trzecim sezonie nie lubiłam Archiego i w pierwszym, w drugim był okej. E, Betty okej była w miarę, chociaż miała swoje takie momenty, gdzie mnie trochę przerażała i takie było: e, Betty, e, co ty odwalasz? Takie, no. A Jughead był okej, ale nie pałam do niego jakoś większą sympatią. Jest Kevin, którego ee, jest, bo jest, nie jakoś tak niewielka miłość do mnie, do niego płynie do, ode mnie. Yy, Reggie'ego nie lubię. Cały trzeci sezon go nienawidziłam, mimo że był trochę pomocny, ale nie, nie i jeszcze raz nie. Po prostu nie lubię tej postaci. Yy, Josie, okej, spoko, miała mało wątków swoich, no ale okej, podoba mi się jej wątek muzyczny.
Um, kto tam jeszcze w tym serialu? No, Cheryl i Tony, no to okej. Matka Betty i Polly, nienawidzę ich, po prostu te kobiety tak mnie denerwują, aż mi ręce opadają, po prostu nie lubię ich i nie wiem, po prostu nie lubię i nie trawię. Yy, no, ojciec Betty to jest dość specyficzną postacią, ale taka... Ym, jak na tą postać został całkiem nieźle wykreowany, powiem tak. Co tam jeszcze jest? Blossomowie, no to ojciec, matka... Po krzyż? Na krzyż z nimi. O tak. Z krzyżem na nich, może tak lepiej brzmi. Z krzyżem na nich. I papa. Co tam jeszcze jest? No, Lodge'owie to ja już nie mówię, bo wnerwiają mnie i ich zachowanie to jest w ogóle... O, lubię tatę Archiego. Bardzo lubię tę postać. I F P też lubię. To są takie postacie... Nie mają dużo wątków swoich, ale lubię. I, o Jezu, mama Archiego. Mama Archiego w trzecim sezonie wygrywa system. Po prostu już pod koniec trzeciego sezonu to, co ona powiedziała yy, przed pewną sytuacją, to mnie rozpierdzieliło. Ja siedzę i takie... No, i tak się powinna zachowywać matka, a nie jakieś takie... Taka blossomowa. O Jezu, uff, nie chciałabym mieć takiej matki. W ogóle w końcu pierwszy raz stoję i nagrywam i tak latam w to i z powrotem, bo nie wiem, co ze sobą zrobić. Zawsze jak się siedziało, to miałeś ograniczone ruchy, a tak to mogę sobie pochodzić, o, pokręcić się. <laughs> Taka. No, ale dobra, już przechodząc do meritum. Ogólnie serial Riverdale jest dość specyficzny. Podobają mi się pomysły na to, jak oni tworzą, ale nie zawsze ich realizacja jest w pełni satysfakcjonująca. To po pierwsze. Po drugie, bohaterowie dość są wnerwiający i nie ma co tego ukrywać. Ja ich średnio lubię. A ogólnie tak, jeżeli chodzi o książki, to właśnie mówię, jeżeli chcielibyście zacząć serial Riverdale, ale chcielibyście najpierw zapoznać się z książką, to powiem tak, nic sobie nie zaspoilerujecie, um, tylko uzupełnicie informacje. Bo szczerze mówiąc, tutaj na, mm, z tyłu, na okładce jest tak. Skąd ten dystans między Jugheadem i Archiem? No to okej, to się wyjaśnia w książce, tak sporady, znaczy po części, ale się wyjaśnia. Jak wyglądało życie Weroniki w Nowym Jorku? Nie do końca to zostało wyjaśnione, ponieważ jest pokazane, że ona jest rozpieszczoną mm, księżniczką, która ma co chce, robi co chce, jakąś wielką imprezę z okazji Dnia Niepodległości tam organizuje i w ogóle to ma być hit y, imprez, a nagle okazuje się, że bam i muszę się wyprowadzić. I od jak dawna Betty była zakochana w Archie? Tego kompletnie nie ma wyjaśnionego, aby jest pokazane, że oni znają się od dzieciństwa, że oni są sąsiadami, że od zawsze się przyjaźnią i tak dalej. Wszyscy myślą, że oni są parą, ale tak naprawdę oni nie są parą. I Betty nagle, że jest zakochana i o nim nie myśli, a potem nagle, a, ja jednak o nim myślę. I takie, kobieto! Więc mówię, nie zaspoilerujcie sobie tutaj nic, jeżeli nie przeczytacie tej książki, a zaczniecie serial, a jeżeli zaczęliście serial, a chcielibyście tę książkę przeczytać, to też nic wam nie stoi na przeszkodzie, ponieważ tu dużo z serialem nie ma związanego. Aby to, że Jughead siedzi ciągle u Popa w barze i y, Archie pracuje na budowie.
Tylko tyle, bo Betty jest w Los Angeles, a Weronika jest w Nowym Jorku, więc... Więc tak, to już chyba wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy wy oglądaliście Riverdale. Te osoby, które skończyły oczywiście trzeci sezon, to dajcie znać, czy wam też tak szczena opadła na samym końcu, całe to wyjaśnienie i kto był w to zamieszany. W ogóle wow, ja się tego w ogóle nie spodziewałam. Jeżeli czytaliście książki, to też dajcie znać, czy właśnie je czytaliście, jak wam się podobały i czy macie ten informator licealisty i też uważacie go ta, za taki zbędny dodatek. I cóż, ja już się z wami żegnam i do kolejnego filmiku. Na razie.